Siemaneczko widzowie, witajcie w 9. odcinku z kariery Lechem. Po odcinku zagramy dwa mecze z Sandecją Nowy Sącz i z Niecieczą. Widzimy się w meczu z Sandecją Nowy Sącz. Już jestem. Gramy. Prowadzę 1-0, to gol Amara Arebo dostaje czerwoną kartkę. Już jest go na 2-0. 2-0 wygra Sandecją Nowy Sącz. Widzimy się w meczu z Niecieczą. Przegrywam 1-0. Przegrałem do pierwszej połowy 1-0. 2-0. 2-1. 2-1 przegrałem. Jeszcze zagram mecz pucharowy. Zmienię skład na ten mecz. Dobra, taki niech będzie. Prowadzę 1-0. HSH Kraków 2-0 już. Polonia prowadzi 3-0. 4-0. 2-0 prowadzi Polonia, a ja 4-0. 3-1 wygrała Polonia. To z Polonią zagram w finale. Wow. Ale dobrze jej idzie. Jak dobijecie tak z Z 8 łapek w górę to będzie maraton Kariery Lechem Poznań. To zagramy z ŁKS Łódź, z Widzewem Łódź, ze Stomilem Olsztyn. Finał zostawię sobie. Jutro zagramy tylko 3 spotkania. To ja wam się spodoba taki odcinek, to może zostawić łapeczkę w górę, subika, dzwoneczek i napisać komentarz, czy chcecie karierę, czy inną gierkę. Będziemy mieli po prawej stronie ankietę. Albo w opisie, nastaw w polu. To 8 łapek w górę równa się maraton z Lechem Poznań. To widzimy się w następnych odcinkach. Siema!